Cześć, cześć. Słuchajcie, słuchajcie, ja wam coś... O, cześć Mariusz. Co ty tu robisz?
Cześć.
Witam, witam. Słuchajcie, ja wam coś chcę opowiedzieć, wiecie? Bo zdarzyła się taka historia, że
Słuchamy cię bardzo uważnie.
Tak.
już mój dziadziuś, starowinka, gdy zobaczył śrubkę w błocie, podnieś wnuku, szepnął cicho, będzie kiedyś warta krocie. I podniosłem i sprzedałem kupę forsy.
Tak? Nie.
Z tego miałem. Dobre, co?
To ja też mam podobną historię. Słuchajcie. Mamcia pierzynkę robiła, 4 pióra jej zostały. Nie wyrzucać, <laughs> zawołała. To co darmo gęsi dały, jak zostały, to zostały. Na 2 jaśki się przydały.
Dwa?
Nie jesteśmy sami w świecie, którzy chcą mieć drugie życie.
Spróbujmy więc twórcą być, dając śmieciom wiele żyć.
A poza tym...
Nigdy nie wiesz jak i kiedy blotka cię wyciągnie z biedy.
To teraz ja.
Tak?
Wczoraj rano na paluszek nagle rzęsa mi wypadła. Chcę ją zdmuchnąć, lecz wuj krzyczy.
Rzęsa cenna dla mokradła.
Nie zdmuchnęłam, wodzie dałam, niech się przyda rzęsa mała.
Dobra, to nic. Słuchajcie to.
Nieźle, nieźle.
Dziś mój tatuś spracowany, gdy znalazł kawał kartonu. Zabrać muszę, szepnął cicho, pewnie przyda mi się w domu. I się przydał, i się nadał na parasol, gdy deszcz padał.
Niesamowite.
Nie jesteśmy sami w świecie, którzy chcą mieć drugie życie.
Spróbujmy więc twórcą być, dając śmieciom wiele żyć.
A poza tym nigdy nie wiesz jak i kiedy blotka cię wyciągnie z biedy. Z okna D u Marki Tico ręka Peta wypstryknęła. Widzisz, córcia, to Pet tyci, a ta ziemia tak jęknęła. Zobacz mała, gdzie świat leci, albo życie, albo śmieci.